Spojrzę w twoje oczy, może mnie zaskoczysz swoim pięknym ciałem. Chyba oszalałem, będziesz mą królewną, wiem to już na pewno. Popłyniemy razem w dal, ze mną ty, a z tobą ja. Spojrzę w twoje oczy, może mnie zaskoczysz swoim pięknym ciałem. Chyba oszalałem, będziesz mą królewną, wiem to już na pewno. Popłyniemy razem w dal, ze mną ty, a z tobą ja. Spojrzę w twoje oczy. Idziesz boso przez świat, piękna jak róży kwiat. Śliczne włosy rozwiewa letni wiatr. Dobrze wiem, że to ty spełnisz wszystkie me sny. Będziesz ze mną na zawsze i spojrzę w twoje oczy, może mnie zaskoczysz swoim pięknym ciałem. Chyba oszalałem.
Siema, siema, siema. Z tej strony oczywiście Kiełpik. Tak jak widzicie, dzisiaj kolejny vlog. Tym razem troszkę inny. Czyszczenie case'a. Także zaraz tutaj podjeżdżamy. Pierw wyczyścimy sobie w kabinie. Jutro ogólnie case'em jedziemy na nabijanie klimy. E, niestety była już nabijana właśnie, ale e, wąż pękł i właśnie wszystko, kurczę, wyleciało. Także musimy znów nabijać e, klimę. No i właśnie dzisiaj sobie trochę posprzątamy. Tutaj jeszcze szczotka gdzieś była. Trzeba wszystkie te bolce stąd wziąć. No, nagrywa się. Mm, czy się nie nagrywa się? Kontrolka się pali, to się nagrywa. Trzeba poroztwierać, żeby przedmuch był. Ogólnie pierw trochę wymieciemy z podłogi. A tak to się odkurzaczem weźmie. I się to wszystko ładnie odkurzy. Kurczę, się nakurzyło, wam powiem. Było trochę roboty. Się robiło. To się nasyfiło, nasyfiło. Także ogólnie teraz vlogi może będą częściej, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nic nie obiecuję. Ale jakoś wam powiem, że w końcu wróciła mi taka wena, że żeby coś nagrać. Także coś tam się ukaże. Nie wiem, jak to ogólnie wyjdzie. Czy wyjdzie w ogóle? Ale raczej tak. Zobaczymy. Fła. Ale kamery nie obkurzyłem? Nie. Kurde, wszystko idzie do góry. Masakra.
Jak się kurzy tutaj. Tutaj stoi stara Golfina, już nieużywana, tylko czasem się na ryby sobie pojadę czy coś. Na staw, a tak to to już nie używam. Jakieś rękawiczki jeszcze. Do zapinania maszyn na pewno to je tu schowamy. Gaśnica. Kurde, jeszcze jedna rękawiczka. Tu będą się na pewno przydadzą. Szmatę to może wyrzucimy, ją później wymienimy na czystszą. Trytytki tutaj schowamy do schowka. Zawsze przydatna rzecz. Kurde, że przewalił kamerką. Dobra. Idziemy. Może pierw odkurzacz weźmiemy, trochę odkurzymy. Góry muszę poodkurzać, bo to wszystko... Klima się akurat wam powiem, że zepsuła w trakcie siewów kukurydzy, także za dobrze, kurczę, to, to nie wygląda teraz w kabinie. Ale nie jest źle.
Striker in the mix.
Three, four.
Więc tak, ciągnik mniej więcej troszkę umyty. Za mocno się nie rozczulałem nad nim, bo i tak będzie, pójdzie w robotę. Kurde, troszkę ośce tutaj wszystko nasmarować po myciu, bo się trochę na pewno tawot wypłukał. Łożyska były tutaj zmieniane w tych zwrotnicach właśnie, dlatego sparujemy. Na środku są też takie podkładki plastikowe, także były zmieniane. Kurde, ile tam tego tawotu. No chyba już gdzieś wychodzi, bo słychać strzela. Tu jeszcze na dole też wychodzi. Także git. Tu teraz pod spodem jeszcze ma do smarowania kalamitkę. Kurde, chodź tu. O, też tutaj zaraz nawalimy tawotu. Dobra, też tu wychodzi. Jeszcze nam zostało z tamtej strony. Tutaj zaraz też posmarujemy wszystko. Oś w sumie najważniejsza jest tutaj, żeby się nic nie wybijał. Kurde, jak to jest. Ta kalamitka, ona prosto, dobra. Kurde, te tawotnice to też mnie wkurzają, bo słabo ciągną. Najlepiej to by była taka pod sprężarkę duża tawotnica. Mamy w sumie jeszcze taką dużą ręczną. Coś znaczy nożną w sumie, bo nogą się pompuje. Tylko że jakoś... Znaczy dodaliśmy ją w sumie na gwarancję, bo coś pierniczyło. Dobra, niech będzie. Na dole. Dobra, tutaj też. Dobra, tu było posmarowane. Jeszcze tutaj gdzieś była też kalamitka, czekajcie. Tu jest oś. Tutaj jest, widzę ją. Zaraz też tutaj wytchniemy. Kurde. O, dobra.
Nie, parę razy to dzielimy. O, wyszedł, dobra. Git. To tutaj by było. O, fuck. Teraz wydostać z tego ciągnika. Dobra, to przednią oś byśmy mieli posmarowaną. No to wychodzi. Teraz byśmy musieli z tyłu tu posmarować. Tutaj w sumie troszkę weźmiemy. Kurde, to za tawotnica. Już nie ciągnie, ojeny. Powietrze zawsze wejdzie trochę powietrza i tak to... O, tak to jest właśnie. Dobra, tu wyszło. Jeszcze tutaj. Kurwa, tu gdzieś bokiem wychodzi. No weźmiemy ten tawot. Tutaj się weźmie na to, posmaruję. Już nie będzie się tak wycierać niby. Nie powinno. Wszędzie posmarujemy po trochu tego tawotu. Dobra, i z tej strony na dole wystarczy, bo góry jest zaspawany. To i tak nie działa. Dobra, raz starczy. I co tu od zaczepu jeszcze tu trzeba posmarować? O, dobra, wyszło. Tutaj też posmarujemy. Dobra, tu by było to porobione. I co, chyba było wszystko, co? Się wydaje, że ten tawot stąd pozbieram i tak samo tutaj weźmiemy, niech sobie będzie. I tu mniej więcej tutaj to nie smaruje się. Tutaj też nie, kurde. Tego tawotu. Dobra, to by było nasmarowane, że tak powiem. Dobra, także co? Wszystko mniej więcej chyba nasmarowaliśmy. Także co, ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, siemano.